Dzień dobry, witam wszystkich w Szumilesie. Moi drodzy, dzisiaj kilka słów na temat gliny na tynki gliniane, na temat tynków glinianych, gotowych. To, co możemy sobie zrobić w naszych domach, mieszkaniach, na ścianach i z czego, skąd wziąć. Jest już coraz więcej możliwości i dla tych, którzy są troszkę biedniejsi, i dla tych bogatszych, i dla tych, co potrzebują bardzo grube tynki zrobić, i dla tych, co cienkie. Coraz więcej gotowych produktów jest. Wiąże się z tym oczywiście też wyższa cena niż jak zrobimy sami, ale wygoda, bo mamy gotowe, bo nie musimy się interesować, jaki tam dokładnie skład, skąd wziąć i tak dalej. Coraz więcej można tego kupić. Mam nadzieję, że w niedługim czasie doczekam też tego, żeby można było normalnie gdzieś w marketach podjechać i kupić. Moi drodzy, jeżeli chodzi o glinę na tynki, no to najtaniej jest wykopać sobie ją samemu <laughs> koło domu, tak? Jeżeli oczywiście mamy teren, gdzie ta glina występuje, tylko nie może być to glina jakaś taka zabrudzona humusem, musi to być czysta glina. Wiąże się z tym kilka rzeczy niefajnych. Fajne to, że, że mamy powiedzmy za darmo glinę, a niefajne, że musimy to nakopać. No i niefajne jest to, że nie wiemy, jaka ta glina jest, więc musimy zrobić jej różne badania. Zachęcam do obejrzenia naszego filmu o, o testach gliny na tynki. Musimy po prostu zobaczyć, czy jest duża domieszka piasku, czy mała, czy są części ilaste, pylaste i tak dalej. Jak to zwykle bywa. Taniej jest tam, gdzie się trzeba samemu narobić. Powiem wam tak, im dłużej buduję dom, tym częściej mam ochotę skorzystać z jakichś gotowych produktów, bo jestem po prostu mega wymęczony. Druga sprawa, glina ze żwirowni. Polecana przez niektórych, natomiast ja, ja raczej odradzam, dlatego że <clears throat> z dwóch żwirowni braliśmy glinę na próbę. No i niestety była to glina, która była mega, mega zapiaszczona. Właściwie tam był prawie sam piach, a gliny to tylko dodatek. Może na ostatnią warstwę się nadaje. Jest bardzo tania, bo zwykle to jest traktowane jako odpad, więc za, nie wiem, dwie, trzy stówy możecie mieć całą wywrotkę tego. Ale moim zdaniem to się nie nadaje do budowy i na wykończeniową warstwę tynku tego już odchudzonego jak najbardziej. No może, tak, ale ja wrzuciłem bryłkę takiej gliny, pseudogliny, <laughs> moim zdaniem, wrzuciłem do wiaderka, dodałem wody i zrobiła mi się zupa, nawet nie musiałem ruszać ręką, także odrzuciłem to od razu. To jest takie, powiedzmy, drugie źródło, też taniutkie, ale po prostu moim zdaniem takie trochę słabe jakościowo. No. Trzecia rzecz to glina i tych dwóch rzeczy wam nie pokażę wcześniejszych, bo nie mam, a trzecią rzecz wam mogę pokazać, to jest glina z cegielni. Zwykle mega tłusta, ale trzeba się ugadać, żeby nie robić tak jak my, że po prostu z wykopu to idzie, z kopalni.
Tylko żeby wam ją przerobili maszynami, co wam też później pokażę, ale taka glina jak my tutaj mamy jest po prostu mega mm, twarda, że tak powiem, ma przewarstwienia takie jak kiedyś. To, ojej, ja wlazłem w nią i teraz nie wyjdę. <laughs> Widzicie, jaka tłusta nawet po tym tym. Teraz jest ona mokra, więc wam tylko przybliżę z daleka. Ona ma takie jeszcze przewarstwienia, jest po prostu bardzo twarda i nie poddaje się niestety namaczaniu, y, takiemu tradycyjnemu, gdzie wrzucamy glinę do kastry i zalewamy ją wodą. Ona się nie podda wam nawet po dwóch latach. Wiem to już, bo moczy mi się tutaj nie wiadomo ile czasu już ta glina i tak naprawdę nic się nie zmieniła. Jedyne, co ją zmienia, co no, odkryliśmy, to można oczywiście tę glinę wysuszyć, wjechać tu glebogryzarką albo innymi jeszcze rzeczami, próbować ją rozkruszyć na sucho. No ale jak widzicie, na przykład teraz pada i już tego nie zrobię. Dlatego wymyśliłem tutaj z Agnieszki tatą właściwie. Wszyscy żeśmy, dużo osób pracowało nad tym, no każdy się przyczynił do pewnego rodzaju sukcesu. Do kastry wrzucamy taką glinę. O, tu nie ma akurat już, no to po prostu wrzucamy i nie zalewamy całej, tylko dwie konewki wody, tam z piętnaście litrów, tam ma, kastra ma dziewięćdziesiąt, to piętnaście litrów wody spokojnie wystarcza i zakrywamy. Najlepiej jak jest czarna kastra, czarna, na przykład właśnie tutaj papa, o, tu jest trochę za dużo wody, bo tu napadało po prostu, tu ja już nie korzystam w tej chwili z tej gliny, dlatego mi się tu popsuło. W każdym razie trzeba to zakryć i poczekać jeden dzień słoneczny, jak to się tam w środku sparuje, zagotuje, to wtedy rzeczywiście ona się bardzo mocno rozmiększa, aczkolwiek nie do końca jeszcze jest taka jak trzeba. I później jeszcze potrzebne jest podwójne mieszadło. W ogóle polecam wam podwójne mieszadła, tylko dobrej firmy, bo te dziadostwa takie ogólnodostępne, tanie, to naprawdę do tej gliny się nie nadają w ogóle. Po prostu psują się momentalnie, znaczy nie psują, tylko zużywają się strasznie szybko. W każdym razie tak, no tam zapłaciliśmy, już nie pamiętam, chyba z tysiąc złotych za dwadzieścia ton, ale to wyjątkowo nam też przywieźli. Tak, nie wiem czy chętnie, musieliśmy się troszkę naprosić, nie każda cegielnia nam chciała sprzedać w ogóle glinę. Niektóre się zamykały, niektóre po prostu stwierdziły, że nie będą takich interesów robić, bo to dla nich żaden zarobek. Ma zaletę taką, taka glina z cegielni, że jest bardzo tłusta i możecie sobie proporcje wybrać. Jeżeli robicie proporcję tynku glina piasek jeden do jeden, to tutaj rzeczywiście możecie zrobić jeden do jeden, w przeciwieństwie na przykład do gliny ze żwirowni. Glina stosunkowo tania, Ale patrząc na to, że trzeba się przy niej dużo narobić, naprawdę dużo narobić, mieć dobry sprzęt, no to największą jej zaletą jest to po prostu, że jest tłusta, a nie to, że, że ma niską cenę, bo później kupa roboty z tym. Kolejna glina, powiedzmy, że podobna do tej, tylko już przerobiona właśnie trochę, to jest taki tak zwany tak naprawdę kaolin. Tutaj mamy innym sposobem, widzicie, rozpuszczany. Znaczy jest tak samo robione, tylko wody jest więcej, tak? Nie potrzeba tutaj tego zakrywać, chyba żeby tam syfy nie wleciały. Ona się poddaje namaczaniu, rzeczywiście. I ona występuje w takiej formie, w takiej formie takich grudek, gdzie widać jeszcze tu chyba w tym, o, mam takie jakby ślady po jakiejś maszynie, po jakiejś prasie czy, czy, czy coś takiego. Ona się, ona już jest jakby wyrobiona, tak? I, i teraz jest twarda, bo jest mega sucha, tutaj pod dachem stoi, ale wystarczy ją wrzucić do kastry i namoczyć. I ona elegancko, jak sami widzicie, to już jest takie ciasto, nie? Ciasto gliniane po prostu, a nie jakaś tam yy, glina w, w kawałach, tak jak, tak jak jeszcze tutaj to występuje. Wystarczy dla niej jeden dzień, żeby się dobrze namoczyć. Są też takie wersje, jak i to, tylko sproszkowane. I to jest, można powiedzieć, bardzo fajna rzecz, glina sproszkowana, z tym, że no wiecie, wszystko swoje kosztuje. I tak jak na przykład glina z wykopu, taka tam żeśmy, my żeśmy wyjątkowo mało za tę glinę tam zapłacili w sumie. Za dwadzieścia ton zapłaciliśmy tysiąc złotych, to gdzieś tam nie pamiętam, to gdzieś pod Warszawą było, koło Radzymina chyba jakaś cegielnia, nie pamiętam nazwy. No to tutaj mamy tysiąc złotych za dwadzieścia ton, a gliny sproszkowanej za tysiąc złotych kupimy pewnie coś koło dwóch ton. Tak mi się wydaje, że takie mniej więcej są ceny, ale pracuje się z nią po prostu o niebo szybciej, tak? Więc jeżeli ktoś ma jakąś ekipę, która się trochę zna, no to wiecie, zwykle ekipy w ogóle pracują na gotowych mieszankach tynków albo na, na glinie sproszkowanej, dlatego że no oni nie będą na każdą budowę yy, przerabiali innej gliny. Glinę sproszkowaną można kupić w takim big bagu, można kupić też na przykład w workach tam po dwadzieścia kilo czy po trzydzieści, nie wiem jak to tam jest. No i to jest o tyle fajne, że walicie sobie z takiego wora na przykład dwie łopaty y, y, takiej gliny, tam jedną łopatę gliny i trzy łopaty piasku i macie jeden do trzech proporcje tynku glinianego. Dosyć przyjemna rzecz do pracy, jak się chce robić samemu tynk, mieszankę tynku, ale szybko. Czyli nie bawić się tam, że tu rozmaczamy, tu czekamy dzień, tam jeszcze musimy dużo mieszać. Po prostu wrzucacie, mieszacie i Szybko idzie robota. Natomiast mam jeszcze przykład tutaj jeden gotowego tynku glinianego. Zdecydowaliśmy się zamówić tynk gliniany gotowy, taki, żeby sobie sprawdzić, jak to, jak to się ma dzisiaj na rynku. Może sobie pykniemy w tym kilka ścian dla odmiany, żeby nie wszystko było na białe, albo do pieca e, będziemy wykorzystywać. Czyli gotowe mieszanki gliniane tynku, no to po prostu gotowa rzecz. Dodajecie wody, mieszacie i koniec. Już nie liczycie proporcji. To jest rzecz, która powinna tak naprawdę już moim zdaniem wchodzić do sklepów powoli, czyli e, powinniśmy mieć możliwość pojechać sobie do takiej Castoramy, Praktykera, Obi, nie wiem, innych tego typu sklepów, po prostu jakichś tam budowlanych i poprosić sobie dwa worki tynku glinianego po trzydzieści kilogramów, bo tam sobie chcemy jedną ścianę w domu zrobić. A już Wam pokazuję, jak to wygląda z bliska. A wygląda to tak. Czyli mamy po prostu glinę i piasek, czy tam taki, czy siaki, to już często są. Tutaj też zmoczyłem kawałek takiej kulki. Widać, że to jest, że to nie jest jakby sam piasek, prawda, bo z piasek to by mi się rozpadł. Tylko o, mamy plastyczność, ale nie jest to takie mega, mega twarde, więc to nie jest sama glina. Już w proporcji takiej jak zwykle producenci nie podają, bo trzymają jakieś tam swoje tajemnice, ale mówią, że jest to na tynk wykończeniowy. Jak widzicie, mamy to w wersji sproszkowanej, którą łatwo jest obrobić. Właściwie to się nie obrabia, no po prostu dodajemy wody i nakładamy. Każdy producent Wam powie, czy e, taka, czy siaka grubość tego może być. W przypadku cienkowarstwowych tynków są drobnoziarniste bardziej polecane, jak coś jest grubszego, mogą być gruboziarniste, no bo z gruboziarnistego cienkiego tynku nie zawsze się da zrobić też. Zależy, jakie kto tam te tynki produkuje. W ogóle ten tynk gliniany wzięliśmy specjalnie, dlatego że zbadamy sobie go, przetestujemy sobie go dokładnie w domu, ponieważ jest to z firmy Polska Ceramika Cienia, czyli firmy, z której kiedyś dostaliśmy płyty do testów. Te płyty gliniane, takie robiłem wam film o tym, to sobie możecie tam wejść, może jeszcze na końcu tego filmu dam odnośnik. No przy okazji dowiemy się trochę, z jakiej gliny są robione. Możemy pomacać to, bo tam to już jest wszystko wysuszone, płyta jest jakby zrobiona, wykończona. A tutaj możemy jeszcze zobaczyć, no wiadomo, że to może, może się trochę różnić składem, tak, no bo to jest gotowy tynk, tam to jest płyta, może ktoś tam coś zrobił tak, że, że jest troszeczkę inaczej. Ale to jest zdecydowanie e, najprostsza rzecz, jaką można zrobić, czyli jeżeli Słuchajcie, dlaczego wam pokazuję takie różne rzeczy? Dlatego, że niektórzy budują dom jak my i mało kogo będzie stać na to, żeby na cały dom kupić gotowe tynki. W sensie jedną warstwę, drugą, trzecią. Jeszcze jak ktoś robi tak jak my, taką grubą warstwę, no to nie wiem, czy wszystkich będzie na to stać. Czasami niektórzy potrzebują bardzo dużo tynków i może warto na przykład kupić taki tynk na wykończenie, a wcześniej sobie kupić glinę sproszkowaną, tudzież płyty gliniane, nie wiem. Trzeba sobie to wszystko ładnie samemu poobliczać. Są też ludzie, którzy będą chcieli w mieszkaniu zrobić jedną ścianę na próbę takiego tynku w sypialni sobie. No to bez sensu, żeby kupowali w cegielni, wyrabiali glinę i nie wiadomo, co tam z tym robili. Więc kupią najchętniej to było właśnie, żeby było już to w marketach, a jak nie ma, to chociaż do takiej właśnie ceramiki cienia zadzwonić, że się tam kilka worków chce zamówić i zapłacić najwyżej za przesyłkę, no już trudno, trzeba to trzeba. I wrzucacie do wiaderka, mieszacie, nakładacie sobie gotowy tynk. Dlatego mówię o tych różnych rzeczach, ponieważ niektórzy chcieliby, żeby tylko były drogie, gotowe produkty, których aplikacje będą mogli wykonywać tylko profesjonalni wykonawcy. Inni znowu za wszelką cenę będą przekopywali pół działki, żeby kurczę tylko swoją glinę znaleźć, bo nie chcą nic kupować, jakoś tak ideologicznie. Ja myślę, że trzeba tu troszeczkę wy-, wyśrodkować ten temat, przynajmniej znaleźć dla każdego to, co chciałby po prostu, no co chciałby zobaczyć, co, co chciałby zrobić, jakie ma potrzeby. Każdy ma trochę inne, więc dobrze jest, żeby były różne te, te źródła i myślę, że im więcej będziemy szli powoli, powoli w gotowe rzeczy, tym po pierwsze będą pewnie trochę taniały, po, po drugie będą pewnie troszeczkę bardziej dostępne, bo jak taka firma właśnie jak tutaj od tego sproszkowanego tynku, od tej sproszkowanej gliny, z tego wyrobionego tynku dostanie jakąś propozycję, żeby wejść na przykład właśnie do takiej Castoramy czy do innego sklepu z, z takim produktem, no to wzmoży pewnie produkcję, może zastosuje jakieś jeszcze inne technologie, będzie mogła nam zaoferować, nie wiem, worek. Ja to teraz od czapy mówię, bo ja to nie pamiętam, jakie są te ceny, bo to Agnieszka wszystko zamawia, to tylko zapamiętałem te takie kopane gliny. I też nie będę mówił, nawet jakbym znał, bo po prostu bez sensu to jest, bo, bo, bo ceny się zmieniają, film zostaje w internecie, jedni ceny obniżą, inni podwyższą, później ktoś tam będzie miał do mnie żal, że powiedziałem nie taką jak trzeba. W każdym razie, co ja chciałem rzec? No, im więcej będziemy mówić o tym w różnych formach, tym większe jest zainteresowanie. Nie oszukujmy się, u nas byli ludzie, którzy no, wjechali na na, na, na naszą posesję samochodem wartym więcej niż nasza działka z całym domem i prawdopodobnie nie będą się paćkać w glinie jak ja, tylko chcą kupić sobie gotową glinę, gotowy tynk i, i, i żeby im jeszcze ekipa to zaaplikowała. Więc takie produkty też muszą być i musi się to rozwijać. Jak ktoś chce sobie tam samemu wylepić rękami kibelek na działce, macie jakieś możliwości. Tak jak powiedziałem, glina z wykopu, glina ze żwirowni, glina z kopalni, w różnych formach, znaczy z cegielni takiej, no, w różnych formach sproszkowanych, takich nieprzerobionych totalnie lub też przerobionych, ale niesproszkowanych. Są też gotowe tynki gruboziarniste, drobnoziarniste. Wejdźcie sobie, ja wam dam to, co znam, to wam dam link do tej strony od Ceramiki Cienia, tam sobie poczytajcie o tych wyrobach, tam też są inne rzeczy, zresztą płyty gliniane, cegły i tak dalej. Fajnie, że się to wszystko rozwija, ja się bardzo cieszę z tego powodu, bo jak ja się inter- zacząłem interesować tym, to właściwie się mówiło tylko o glinie z wykopu gdzieś tam koło chałupy. Nikt nie mówił o glinie sproszkowanej, nikt nie mówił o tynkach glinianych, a teraz, znaczy o, o gotowych tynkach glinianych, gotowych mieszankach na tynk, a teraz jest tego coraz więcej, coraz więcej mamy możliwości. Każdy niech znajdzie coś dla siebie, wtedy rynek się będzie rozwijał na wszystkich płaszczyznach. A tu mamy trzy obok siebie, jeszcze te, co akurat my w tej chwili korzystamy, czyli glina z cegielni, ta bardzo tłusta, nieprzerobiona, twarda, no taka bardzo ciężka w obróbce, glina biała, wykończeniowa, kaolin właściwie taki, który będzie, no, że tak powiem, wykorzystywany do, do, do wykończenia właśnie. Wystarczy ją namoczyć i gotowy tynk, mieszanka właściwie na tynk gotowa, którą wykorzystamy, bo moim zdaniem też się fajnie komponuje to, to takie właśnie białe jakby z tym brązowym i przynajmniej już mamy wtedy dwa jakieś kolory. No i tyle. Mam nadzieję, że każdy coś tam dla siebie wybierze. W razie czego to mówię, to co tam pamiętam, to zamieszczę w linku. Jeszcze jakiś opis. No i już. Do zobaczyska, papa. Pa.